Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Oczekuję Ciebie, Panie, jesteś mym oczekiwaniem.
Wiele miast i miejscowości w naszym kraju przygotowywało się do uroczystych obchodów kanonizacji Jana Pawła drugiego, organizując rozmaite imprezy i wydarzenia kulturalne poświęcone papieżowi Polakowi. W Myślenicach świętować rozpoczęto już dwudziestego czwartego kwietnia za sprawą wystawy rzeźby zatytułowanej Nastroje, otwartej w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu. Dzień później natomiast w Muzeum Regionalnym Dom Grecki rozstrzygnięto konkurs literacki pod hasłem Tak go pamiętam oraz zakończono wystawę Wielkanoc z Janem Pawłem drugim. Finisaż ekspozycji prezentującej dzieła sztuki ludowej regionu, których bohaterem był nasz wielki rodak, ubarwiły występem dzieci z zespołu Mali Krzczonowianie. Główne wydarzenia związane z kanonizacją Jana Pawła drugiego w Myślenicach miały oczywiście miejsce w niedzielę. Na rozgrzewkę Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu wraz z amatorskimi teatrami, zespołami oazowymi, scholami i innymi grupami artystycznymi przygotował program Święty Uśmiechnięty.
Wszyscy klaszczemy!
Pan, gdy się w sercu przyjmie, jest jak kwiat spragniony ciepła słonecznego.
Wszyscy Myślenicanie, ci, którzy przyjechali. Nie najlepszego Pawła drugiego. A ja! Oliłeś nas, Panie,
Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść do góry, pod prąd. Co mi mówisz, górski strumieniu? W którym miejscu ze mną się spotkasz? Ze mną, który także przemija.
Pod niebieskim oknem i dniem, i w nocy dla ciebie płoną światła miłości.
Punktualnie o dwudziestej pierwszej rozpoczął się natomiast koncert Cieszcie się Myślenice. Stał on pod znakiem podróży przez życie Karola Wojtyły, a następnie Jana Pawła drugiego, od narodzin przez wybór kapłaństwa, pontyfikat, aż do jego ostatnich dni w kwietniu dwa tysiące piątego roku. Podczas niespełna dwugodzinnego występu motywem przewodnim był utwór tytułowy wykonywany przez parę Leszek Zduń, Joanna Kwiatkowska-Zduń.
Cieszcie się, Myślenice, macie czym koniecznie. Około was Matka Boża nie opuści wiecznie. Cieszcie się, Myślenice, wielką łaską Boga. Święty Jan Paweł drugi ziemię tę ukochał.
Kiedy zastanawiałem się, jak zbudować ten dzisiejszy koncert, zapoznawałem się z historią Myślenic i z kontaktami Karola Wojtyły i Jana Pawła drugiego z Myślenicami. I wówczas trafiłem na legendę obrazu myślenickiej Eleuzy, uzdrowień i hymnu, który zacytowałem we fragmencie, ale z którego wywodziłem kolejne spotkania Karola Wojtyły. Wydało mi się, że trzeba wielokrotnie powtórzyć Cieszcie się Myślenice, Gaude Mater Polonia, Gaude Europa. No to naprawdę ważny dla nas dzień.
Oto stało się.
Święty Jan Paweł drugi jest z nami.
Gdy małe dziecko na ten świat przychodzi, jego rodzice martwią się i myślą, pełni czułości i delikatności, o Bożym świecie, w którym żyć mu przyszło. Jakie cierpienie ludzkie pozna, kiedy przekroczy rwące rzeki, dokąd poniesie ważkie słowa, komu odkryje bytu fundamenty.
W koncercie reżyserowanym przez Romana Kołakowskiego wystąpili również inni znani aktorzy scen polskich, między innymi Tomasz Stockinger, Ewa Serwa czy Tomasz Steciuk.
Odkąd krwią i ciałem była tajemnica zwiastowania, nie marzyła o swej twarzy na obrazach Rafaela, które są wyznaniem wiary, poświęcenia i oddania.
Poprowadź mnie przez gęsty bór na jasne szczyty gór. Po krawędzi, po grani, bo jesteśmy wezwani. Po krawędzi, po grani, bo jesteśmy.